Hejka wszystkim, dzisiaj słuchajcie, nie będę się już sprzeczać i powiem wam więc całą historię co do koni, wiem jakby co, że jestem krzywa na tym, ale słuchajcie, mam różne problemy, ponieważ nie mogę nagrywać normalnie, tylko aparat mi się przekrzywia na bok, więc tak. Słuchajcie, jest taka sytuacja, że jadę na ten obóz. Za niego już dość sporo trzeba zapłacić, bo 2200 za sam, wiecie, ten to obóz, do którego mam 20 minut niecałe, więc pozdro, więc wiecie, to jednak są dość duże wydatki za taką dla mnie krótką podróż. Ale wiadomo, będą konie, bardzo, bardzo dużo jest ciekawych rzeczy. Tam jak słyszałam. Więc tak. Czekajcie, tylko sobie włożę opaskę, bo mi niewygodnie. Więc słuchajcie, tak. Mój cel to jest, słuchajcie, schudnąć 15 kilo, co nie? Bo słuchajcie, ja mam zawsze takie coś, taką obawę jakby. Boję się, że jestem jakby dla konia ciężka, dość tak ciężka, że po prostu koniu jest niewygodnie, ja wbijam mu to siodło tak całkowicie w niego, więc wiecie, ja się wtedy nie czuję za fajnie. A co najbardziej koń, więc wiecie. Kurde, czekajcie, mam ogólnie kameleona, jakby ktoś nie wiedział. I przejmuje się światło, więc po prostu muszę ciągle patrzeć i mnie jeszcze oczy bolą. A Jezu, serio. Uwielbiam konie, ale też co do koni to trzeba być na serio chudym, bo tak, to do czego jeżdżą też puszyste osoby, ale raczej rzadziej i serio, słuchajcie, jeszcze nawet, zobaczcie, ten cień mnie utknął. A to nie jest mokre, więc nieważne. Fuj, tam coś było. Dobra, nieważne. Mówię, słuchajcie, to już teraz nie moja wina po prostu, że no tak wypadło. Czyli co? Pogubiłam się. Po prostu, no, to już nie moja wina, że tak niestety u mnie bynajmniej wypadł. Mam jeszcze słabość do kopyt konia. Zawsze boję się, że jak podejdę, to on mnie kopnie. Więc wiecie. Bo słuchajcie, bardzo dużo słyszałam złych rzeczy na temat kopyt koni, że dziecko zaraz podeszło nie od tyłu, obok zady chodzi i koń ją kopnął, ugryzł i wiecie. No ale tak to przechodząc, ała, moje oko. <laughs> Tak to przechodząc, słuchajcie, chcę wam podziękować pierwszą rzecz za 1100 obserwacji na TikToku. Bardzo się cieszę oczywiście. Ale słuchajcie, jest taka akcja, że chyba zakładam nowe konto. <laughs> Niestety, no, ale nie, słuchajcie, nie obiecuję. Ale to konto już będzie typowo o jeździe konnej, bo po prostu, no, co do tego to nie był jakoś mój wybranek. Więc wiecie.
Chodzi to konto, tak, spoko jest. Dużo mam fanów, z których się na serio bardzo cieszę. Tylko większość po prostu mija moje filmy jak klapki, a dla mnie po prostu każdy like się liczy, więc. No nie, no może nie klapki, ale no jak kupę. Więc wiecie, słuchajcie, ja się na serio staram co do niektórych TikToków. Tak, może niektóre takie są na szybko, ale to już na serio, gdy ja już nie mam po prostu albo siły, bo po prostu no nie mam zbytnio czasu, ja poszczególnie nie mam czasu, więc to. Ale przechodząc co do koni. Jadę na te kolonie, słuchajcie. Na razie wam powiem coś o tych koloniach. Zrobię z tego filmiku dwie części. Jadę na kolonię, co nie? I po prostu obawiam się co do czego. Teraz słuchajcie, nie kupię stroju jeździeckiego, ponieważ kupię strój około tydzień przed wyjazdem, ponieważ pierwsza rzecz, jakby to powiedzieć, może być taka akcja, że jakby to powiedzieć, strój może się zrobić za duży i później będę miała problemy z tym strojem, ale wiadomo, no to wszystko się nadrobi. Wiadomo, no tak, ale po prostu wiecie, trzeba mieć mniejszy strój, bo wiadomo. SKMK będzie spoko, wydaje mi się. Coś mniej więcej. Zobaczymy, bo ja jeszcze pojedę do Decathlonu, jeśli tam jest powiększone, to biorę XS, ale wiecie, to już zależy. Zobaczymy oczywiście. Ale wydaje mi się, że pójdę coś na SM, więc wiecie. Druga rzecz. No skarpety, co do czego skarpety? Słuchajcie, to jest kask, który chcę kupić. Boże, moje skarpety. To jest kask, który chcę kupić. Tutaj są te skarpetki, które chcę kupić. No, i wiecie co, po prostu nie mogę się doczekać. Aż w końcu schudnę to 15 kilo. Bo wiecie, jeszcze dodatkowe 300 zł trzeba dopłacić, bo. Nie, to wychodzi. Czekajcie. To wychodzi 2250 zł. Więc wiecie, to dlaczego takie kolonie to jest na serio bardzo fajna rzecz, ale też wiadomo, wydatki wydatkami. Ja dość dużo muszę zapłacić niestety. Znaczy, no to mi rodzice kupują, bo po prostu poprosiłam ich, bo <laughs> czasem nie mają dość, więc wiecie, pojadę na kolonię, przynajmniej będą mieli tydzień spokoju ode mnie. A ja też będę miała od razu spokój, bo ja po prostu przy koniach po prostu czuję taką oazę spokoju, więc wiecie, dla mnie jazda konna jeszcze codziennie. Nie do końca, tam chyba 10 dni, na 10 dni się jedzie, ale nie jestem, słuchajcie, pewna. Jak coś, to tutaj wam gdzieś po boku wrzucę tutaj wszystko, co tam jest. Więc tak, słuchajcie, takie kolonie nie gryzą na serio. Bardzo fajne są, nie wiem. Dobra, słuchajcie, nagram jak nagra, słuchajcie. Jeśli chcecie mnie po prostu spotkać, to jest to w Władysławowie.
Te kolonie kosztują 2250 zł, więc jeśli ktoś jest chętny, zapraszam bardzo. Poznamy się z chęcią, poznam wszystkich. Oczywiście ci, co jeżdżą konno. Jest to dla każdego stopnia jeźdźca, nieważne, czy jeździsz, nie potrafisz jeździć, czy potrafisz jeździć. Oni tak czy tak cię wezmą, więc wiecie. To jest dla każdego po prostu stopnia. Są tam na serio bardzo fajne to. Jak mówiłam wcześniej, pokazałam to. O, jak no, co tam jest na tym. Serio bardzo polecam. No, zapowiada się ciekawie, więc no, <laughs> nie wiem, co wam jeszcze mogę powiedzieć. Po prostu dziękuję też, znowu mówię, dziękuję strasznie wam. Nie wiem, słuchajcie, po prostu jutro wam nagram też, jak tam, czy idę poćwiczyć, ale to takie chodzi ćwiczenie już na takiej siłowni, nie takie siłowni, siłowni, tylko takie siłowni na przykład na to, że wiecie, ruch to zdrowie. Akurat będzie ruch i będzie ruch też, dwa ruchy w jednym. Więc no. Dziękuję wam, dziękuję, <laughs> Boże, przepraszam, jestem już lekko zmęczona. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zachęcam do zasubskrybowania, jeśli chcecie, i lajkowania nagrań. Nagrania na razie jednego, bo wiecie, no to jest pierwsze nagranie, ale może kiedyś nagram więcej. <laughs> Jutro wam nagram, więc wiecie. No to do zobaczenia.